Dzień dobry, drogie bliźnięta, witam Was serdecznie w Waszym czytaniu miesięcznym na czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwartego. Kochani, karty jak zwykle są przetasowane dla Waszego znaku, no więc zaraz będziemy się brać do rozkładu. Jeden aniołek jako karta dopowiadająca i ten podstawowy rozkład z talii Thelemy. A więc jedziemy. Czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty dla osób spod znaku bliźniąt, no ewentualnie każdego, kto tę energię czuje, czy to poprzez ascendent, czy poprzez księżyc. Jeżeli tylko wiecie, że gdzieś tam w Was ten znak drzemie, to może coś dla siebie tutaj znajdziecie. Karta główna, kochani, czwórka monet. Czwórka monet, dwójka pucharów, dwójka monet, dwie dwójki już mamy, trójka monet, król pucharów, rycerz buław, karta księżyca i ostatnia karta, król mieczy. I od razu jeszcze aniołek do kompletu, żeby już było wszystko. O, wyleciało. No i co wyleciało? Jedna karta. Ok, to niech będzie. Istnieje coś lepszego. Dobra. Istnieje coś lepszego. No więc tak, moi kochani, energia ogólna. Czwórka monet to taka karta, która właściwie mówi o dobrobycie, o takim spokoju, porządku, o takim ładzie, który udało się Wam w Waszym życiu wprowadzić, o też pewnego rodzaju stabilności, szczególnie mówimy tutaj o finansach, ale to jest też takie poczucie właśnie, że na przykład niczego nie chcemy zmieniać, że chcemy być w tej sytuacji, w której jesteśmy, chcemy takiej jakby kontynuacji, nie mamy w sobie takiej gotowości właśnie na mm, zmiany. A wręcz nawet jeżeli byście tutaj stanęli przed jakimiś wyborami, to możliwe, że będzie Wam ciężko tego wyboru dokonać, właśnie z tej obawy, z tego lęku przed tym, aby mm, nie utracić właśnie tego bezpieczeństwa, tej stabilności. To jest też karta takiego gromadzenia, oszczędności, tak, trzymania pieniędzy. No i jest to w niebezpieczeństwo, znaczy ta, ta negatywna strona, no to jest takie niebezpieczeństwo przejścia w jakieś takie skąpstwo czy chciwość wręcz. No i jeżeli chodzi o takie sprawy, może nie do końca materialne, tylko właśnie jeżeli chodzi o zachowanie, o nasze podejście, to może to być też duża podejrzliwość, może to być też taki właśnie e, strach mm, przed otwarciem się, przed pokazaniem na przykład swoich emocji, przed gdzieś tam um, przyjęciem też emocji, bo to jest takie mocne też stawianie granic, kiedy właściwie chcemy wszystko kontrolować i wszystko, co jest poza naszą kontrolą, wzbudza w nas lęki i obawy. Więc tak ta energia ogólna wygląda. Co karty radzą? Jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, bo od nich może rozpoczniemy. No to tak, no przede wszystkim tutaj pokazuje się dobra współpraca i możliwość jakby właśnie rozwijania wspólnej pracy, takiego też spełnienia, które, które idzie właśnie za tym, tak? Praca w zespole, jakby taka, czasem to jest też możliwość pracy na przykład razem z partnerem, tak? Czy z partnerką, więc to też tak może, może się realizować, ale generalnie mm, dobre połączenie tutaj, czyli dobra współpraca, dobre porozumienie, y, spełnienie też właśnie na tym polu zawodowym. Problematyczne mogłoby być, gdybyście musieli podejmować jakieś decyzje, bo jakby jest pokazane, że na ten moment no właśnie możecie mieć problem z tym, że nie chcecie tego, tej decyzji podjąć, albo wręcz może też być tak, chociaż przy tej czwórce monet to podejrzewam, że właśnie nie chcecie, że trzymacie się bardzo tego, co jest i chcecie, aby ta sytuacja pozostała właśnie bez zmian. Ale może też być taka druga strona, że na przykład właściwie nie macie wyboru, nie? I to też jest w tej karcie mogłoby się zawierać. Ale tutaj myślę, że bardziej właśnie ta sytuacja, kiedy, kiedy nie chcecie niczego zmieniać, kiedy obawiacie się, że wasze emocje gdzieś tam zostaną wystawione tak jakby na światło dzienne, tak? Że będziecie musieli je pokazać być może w jakichś tam sytuacjach. No i to, to dla Was nie jest komfortowe, tak? To jest na pewno jakieś wyjście ze strefy komfortu w tym momencie, więc absolutnie tego zrobić nie chcecie. Może też być tak, że gdzieś tam w, w otoczeniu jest osoba, która no taki ma trudny charakter, bym powiedziała, tak? Bo to jest w negatywie ten król pucharów, to jest z pewnością osoba, która może grać na emocjach w taki sposób manipulacyjny, tak? Potrafi, potrafi ranić, tak? To nie są może takie celne, celne miecze, jakimi potrafi właśnie rycerz czy król mieczy uderzyć, ale jest to osoba, która ukrywa swoje prawdziwe intencje, swoje prawdziwe emocje. Jest być może zazdrosna też, czy zazdrosny o to, co na przykład Tobie się udaje, czy to, że, że sobie radzisz z jakąś sytuacją i że podążasz za jakimś swoim planem, że go realizujesz. No i, no i tutaj mogą z tego wynikać jakieś nieporozumienia, jakieś konflikty.
A może też z tą osobą być związany właśnie jakiś wybór, którego tutaj trzeba byłoby dokonać, a Wy jakby nie do końca chcecie w tą energię wchodzić. No, w innych przypadkach może to być też osoba, która ma na przykład problemy z alkoholem. To też tutaj mogłoby taką osobę wskazywać. I teraz, kochani, ponieważ mm, anioły mówią, że istnieje coś lepszego, to należałoby się zastanowić, jeżeli faktycznie staniecie przed taką jakąś decyzją, czy dokonaniem wyboru, czy pójściem w jakąś inną drogę, ścieżkę, to należałoby się temu dobrze przyjrzeć, bo skoro mamy tą obietnicę od aniołów, że istnieje coś lepszego, to może rzeczywiście mimo tych lęków, że utracicie kontrolę, że stracicie ten status quo, w którym jesteście, może jednak warto byłoby zaryzykować, no bo, bo gdzieś tam na nas coś lepszego czeka. Ale z drugiej strony istnieje tutaj niebezpieczeństwo, po pierwsze takiej iluzji, która może Was dopaść, czyli może być tak, że na pierwszy rzut oka no, wejdziecie na przykład w coś z takim hura optymizmem, jak to ten właśnie rycerz buław, który tu jest pokazany, bez takiego głębszego zastanowienia i tu niestety, ale sami siebie oszukacie, albo może być tak, że ktoś Was próbuje trochę gdzieś tam zwieść, na manowce wprowadzić. Więc fajnie byłoby tutaj jednak wejść w energię mieczy, logiki, rozsądku, rozumu, tak? I bez tych zbędnych emocji, wręcz jakby odsunąć emocje na bok i po prostu to przeanalizować, przyjrzeć się temu dokładnie, tak jakby, tak wiecie, z chłodem, z dystansem, tak żeby tutaj nie było e, żadnych niejasności i dopiero wtedy ewentualnie jakąś decyzję podejmować. Ona będzie trudna dla Was, tak czy inaczej, bo Wy się mocno chcecie trzymać tego, co jest. No ale skoro mamy tą obietnicę, że istnieje coś lepszego, to może, może warto zaryzykować. Warunkiem tylko jest to, żebyście to mieli dobrze przemyślane, żebyście się dobrze temu przyjrzeli, tak? Żeby to nie było zrobione pod wpływem impulsu, pod wpływem chwili, tylko, tylko właśnie, żeby to miało jakieś solidne podstawy, bo jest tutaj, tak jak mówię, niebezpieczeństwo tego, że, że właśnie gdzieś tam ta um, iluzja się um, pojawi i za tą iluzją mogłaby iść później na przykład strata, powiedzmy, tak? Więc no, to myślę, to jest to w negatywie to niebezpieczeństwo. Może tutaj też być jakiś wyjazd służbowy, no chyba że w ogóle pracujecie i, i wasza praca jest związana mm, z wyjazdami, no to właściwie to nie byłoby nic nowego. Bardziej to jest, myślę, dla tych, którzy na co dzień nie jeżdżą, tak? Tylko od czasu do czasu coś takiego się zdarza, no to, no to właśnie teraz w czerwcu może się zdarzyć taki, taki wyjazd służbowy. I też wasza energia jakby na początku miesiąca pokazuje się tak, jakbyście mieli duży taki zapał do pracy i faktycznie chcieli tutaj dużo zrobić, ale no nie, będzie Wam brakowało cierpliwości.
Takiej wytrwałości w, w powtarzaniu na przykład czegoś, tak? Jeżeli coś robimy takiego, co no, trzeba jakiś schemat przejść i, i z powrotem, i z powrotem, to właśnie tej wytrwałości Wam może brakować. Ewentualnie może być też tak, że nie od razu coś pójdzie tak, że tak powiem, gładko i jak po maśle, ponieważ w tym księżycu możecie na coś popatrzeć nie tak, jak powinniście, możecie jakąś tutaj no, taką niejasność mieć, tak? Czyli czegoś nie dostrzegać. No i to Was bardzo zniechęci. Jakieś trudności się pojawią, tak? I to Was zniechęci. <coughs> Gdyby tak było, no to tutaj, kochani, albo mm, sami wejdźcie w energię Króla Mieczy, czyli odsuwamy się troszeczkę dystansu, nabieramy, przyglądamy się sytuacji, albo możecie też liczyć na to, że ktoś Wam tutaj jakąś dobrą radę da. Bo Król Mieczy to jest ten, który widzi wszystko w takich jasnych, kontrastowych barwach. On tutaj nie daje się zwieść niczemu i on tutaj dostrzeże, w czym tkwi problem i z czego tu ewentualnie ta niejasność i ta mgła wynika. Więc, więc tak, można liczyć też na czyjąś pomoc. Ale tak jak mówię, jeżeli macie jakiś wybór, to dobrze bym się nad tym zastanowiła, bo może faktycznie istnieje coś lepszego. Nawet jeżeli wy się będziecie bardzo mocno trzymać tego, co jest i bać się tych zmian, to może właśnie warto się odważyć. No, może, może warto jakby zaryzykować. Tylko niech to ryzyko będzie poparte, tak jak powiedziałam, taką rozsądną, merytoryczną analizą na początek. Idziemy, kochani, do miłości. Jeżeli chodzi o singli, no więc tak, no, z jednej strony trzymacie się tego swojego stanu, w którym jesteście, jakby stawiacie mocne, mocne granice, tak, bo, bo, bo czwórka monet właśnie o tym mówi. I to też jest taka karta, która mm, mówi o tym, że w pewnym sensie jesteście tacy zamknięci. Sami siebie gdzieś tam ograniczacie, sami siebie kontroli- kontrolujecie bardzo, tak jakbyście sobie nie pozwalali na wyjście poza jakieś tam ramy. Natomiast y, karty mówią, że jest tu możliwość poznania kogoś. Mamy tu dwójkę pucharów, więc jakieś osoby się tutaj będą w waszym życiu pojawiać, przewijać. Mo- ewentualnie mogła to by być osoba w pewien sposób jakoś związana z waszą pracą albo poznana gdzieś tam na tej niwie zawodowej, chociaż niekoniecznie. Ewentualnie wyje- na wyjeździe, poznana na wyjeździe też by tak mogło być. Czy to jest coś na dłużej i coś, wiecie, głębszego? Nie byłabym przekonana.
Raczej wydaje mi się, że mogłaby tutaj pojawić się osoba, która na pierwszy rzut oka zrobi na Was dobre wrażenie i ta energetycznie się Wam bardzo spodoba, ale Was tutaj ogranicza to Wasze podejście. I chyba w tym momencie należałoby powiedzieć i dobrze, ponieważ mm, trzeba się tu przyjrzeć tej osobie, tak? Czyli trzeba tutaj wejść właśnie w tą energię umysłu i nie podążać za emocjami, nawet jeżeli się Wam ktoś spodoba, jeżeli zrobi na Was duże takie właśnie wrażenie, <coughs> to, to jednak należałoby się temu przyjrzeć, ponieważ księżyc mamy, czyli my widzimy po prostu naszą, nasze chcieństwo, naszą, nasza wyobraźnia, nasze fantazje nam tutaj bardziej się pokazują, czyli dorabiamy sobie jakieś scenariusze, dorabiamy sobie coś, czego być może w ogóle nie ma. No a osoba może być problematyczna, tak? Bo tutaj na negatywie mamy tego króla, więc może to być osoba, która po pierwsze ma problemy z alkoholem, ewentualnie jeżeli nie w tym kierunku, no to ma problemy z emocjami, tak? Osoba, która, która gdzieś tam jest zazdrosna, ukrywa swoje uczucia, często jest też egoistyczna, tak? Jest jakaś taka, jest taka też nachalna często w jakichś swoich działaniach, no więc no, to na pierwszy rzut oka może tak ładnie wyglądać, tak? Ale, ale po głębszym właśnie poznaniu, bliższym poznaniu i głębszym zastanowieniu, no to myślę, że doszlibyście do takich wniosków. No więc warto chyba tutaj zachować ostrożność. Co do związków, kochani, no związek w czwórce monet to obawiam się, że no tak troszkę jakby nie rozwija się, stoi w miejscu, tak? Jest taka energia jakby zatrzymana, trochę takie bycie z przyzwyczajenia, brakuje jakiejś właśnie takiej spontaniczności, otwartości być może też na siebie, może też brakuje takiej radości z bycia razem i z tego, że, że się mamy wzajemnie, tak? Więc, więc może tutaj trzeba by w tym kierunku podążyć, więc karty radzą właśnie, ciesz się do, to, to, z tym, co masz, tą relacją, tym związkiem, okazuj tą radość też, to zainteresowanie. Mo, można też to w ten sposób um, popatrzeć na to, żeby, żeby właśnie jakby odświeżać, odnawiać, budować to partnerstwo i żeby się na tym skupić, a nie na przykład w ramach takiej frustracji czy znudzenia, żeby się gdzieś tam rozglądać na boki, ponieważ tutaj może się Wam tak wydawać, że o, pojawia się rycerz na, na koniu, tak, nie na białym tutaj, tylko na brązowym, ale takie myślenie właśnie, że, że ktoś się pojawi atrakcyjniejszy, ktoś, kto nam jakiś więcej zapewni adrenaliny czy, czy, czy namiętności, a to wszystko można znaleźć u siebie, tylko trzeba o to jakby zadbać i na tym się skupić. Więc dbamy o to, co mamy, rozwijajcie tą relację, Cieszcie się też z tego, co jest, doceniajcie to, tak? Zamiast właśnie, tak jak powiedziałam, gdzieś tam szukać w innych kierunkach. Na pewno w karcie Księżyca może być tak, że brakuje rozmowy, że brakuje takiej szczerości, że nie do końca na przykład rozumiecie, czy wiecie, co druga strona w ogóle myśli, co planuje, tak? Albo mówi gdzieś tam powierzchownie tylko bardzo o czymś, a może wy sami macie tak mocną tą czwórkę monet, że tak bardzo jesteście zamknięci, że sami też nie mówicie, co tak na przykład, co tak naprawdę gdzieś tam głęboko czujecie, czego chcecie, gdzie chcecie dalej podążać, jakie są wasze plany i gdzieś tam to wszystko jest owiane jakąś taką tajemnicą. No i w związku z tym nie ma też poczucia bezpieczeństwa, no bo jeżeli my nie wiemy, co partner czy partnerka myśli, czego chce, czego oczekuje, jakie ma plany, no to nigdy nie, nie jesteśmy pewni i spokojni, tylko gdzieś tam przemawia przede wszystkim właśnie mm, brak takiej stabilności, brak poczucia bezpieczeństwa. A wy tutaj w tej czwórce monet, myślę, chcecie mieć to poczucie bezpieczeństwa. Chcecie, żeby te wasze granice mocno trzymały wszystko w ryzach, że tak powiem, i wy sami chcecie też trzymać. No może to być też tak, że, że gdzieś tam narzucacie swoją, swoją wolę, swoje zdanie, albo blokujecie samych siebie i nie pokazujecie właśnie tego, co naprawdę gdzieś tam w środku jest. Czyli czy w jedną stronę, czy w drugą, no to trzeba znaleźć taki złoty środek, gdzieś tam odpowiednio to wyważyć, bo, bo myślę, że to nie jest dobre ani w jedną, ani w drugą stronę ta przesada. No więc tak, no i teraz to jakiś tu wybór jeszcze ewentualnie, jakaś decyzja do podjęcia może być i będziecie mieć problem z tą decyzją, żeby, żeby ją w ogóle, żeby do niej mogło dojść. Będziecie długo rozważać, będziecie się zastanawiać. Serce wam coś tam podpowiada, rozum wam coś tam podpowiada, ale kompletnie nie wiecie, w którą stronę się skierować. Albo możecie mieć takie wrażenie, że coś was przymusza do danego, do danej decyzji na przykład, czy do danego wyboru, a to kompletnie z wami jakoś nie rezonuje, jakoś to z wami nie gra, tak? I, i jesteście w takiej troszkę kropce, tak? Jesteście w takich kleszczach. Wydaje się wam, że żadna z tych dróg tak naprawdę nie jest dobra i żaden z tych wyborów nie jest jakimś, jakimś waszym celem, waszym szczęściem, tak? Wydaje się wam, że wy tam radości i szczęścia nie znajdziecie. Więc no takie, takie dylematy. No jeżeli jakiś bliźniak ma, czy partner, partnerka bliźniaka ma jakieś problemy z alkoholem, mogą się w tym miesiącu ujawnić, nasilić, jakoś tam pokazać bardziej, tak, będą, będą widoczne. Warto też o tym wtedy mówić, bo tutaj też brakuje komunikacji, rozmowy, szczerości, takiej otwartości, tak? Tak jakby pewne rzeczy były gdzieś tam po prostu albo przemilczane, albo, albo niedopowiedziane, no albo tak tylko po wierzchu jakiś temat jest tam powiedzmy liźnięty, ale nie wchodzimy głęboko w to, co tak naprawdę powinno być powiedziane, a z drugiej strony powinno być usłyszane. Kochani, tyle. Mam nadzieję, że ten miesiąc będzie dla Was dobry, pomimo tego, że no, te karty może nie obiecują jakichś cudów, ale, ale może wyciągniecie z tego coś dobrego. Tego Wam życzę, drogie bliźnięta. Do usłyszenia.